Witam serdecznie. Nazywam się Adam Zalewski. Pozdrawiam bardzo serdecznie ekipę z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z Monachium, cały sztab. Szacunek za akcję i za to, że chce Wam się to robić i brać w tym udział. <clears throat> Chciałem od siebie dodać małe dwie cegiełki na licytację, dwie autorskie płyty. Mam nadzieję, że pójdą za ogromne sumy pieniędzy, bo cel jest zacny. Mam okazję brać w nim udział od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli od początku, w różnych formach i chciałbym, żeby było tak dalej. W związku z tym nie oszczędzajcie, zapłaćcie ciężkie pieniądze za te płyty, tak jak również za inne rzeczy, które są dostępne na WOŚP-ie i u Was w Monachium, nie tylko. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie. Zdróweczka.